Dziś do gry dodano tryb OG Fortnite. A ja jako największy fan mapy rozdziału pierwszego będę grał, dopóki nie wygram. No chyba że nie wygram, to wtedy jeden z was dostaje stówkę. A co zrobić, żeby taką stówkę zgarnąć? Każdy, kto cieszy się na powrót OG mapy, stawia łapkę w górę i suba z dzwonem. Do tego oczywiście koniecznie trzeba wpisać kodzik manoyek w sklepie Fortnite, a w komentarzu napiszcie mi nick, z którym mnie wspieracie. Lećmy na OG mapę. Moi drodzy, pierwsza gra i to na sklepową zadymę. No zdecydowanie jedna z moich ulubionych miejscówek i ja... No Jezus, jakie to jest piękne to wszystko. Kumpla mi już pokonali, co jest? A ja muszę się wyleczyć, bo tutaj mamy nielimitowane odradzanie. Co tu się dzieje? Gdzie ja jestem? Więc jak widzicie, moi kumple za 15 sekund wrócą do gry. Tak długo jak ktoś z naszego duo, znaczy z naszego składu żyje, tak możemy grać. Ty, bo mi się też odnawia leczenie, spoko to. O, co on taki sprytny w tym strzelaniu? Aha, on mi po prostu wziął i mi wjechał do boksa. Tak oto prezentuje się mapa dzisiejszych zmagań, a ja wracam do gry. Tylko problem... A, tam jest ich dwójka, to może nie. O nie, tutaj też padł jeden. Zaczyna tu być niebezpiecznie trochę, wam powiem. On ma RPG! A tu jest ich dwójka. Oj, no wam powiem, no nie jest łatwo z nimi walczyć. No problemem jest też to, że jeden z naszych kumpli wyszedł z gry. Najlepszym sposobem chyba będzie polecenie na... I patrzcie, tu jest motel, a tu jakiś legendarny ten. Co tu można kupić? A, leczenie po prostu. No to nie wiem, co w tym legendarnego było. Jezu, jakie tu są bronie piękne. No, kocham OG sezon i to tak totalnie, totalnie naprawdę. Co tu trafię fajnego? O Jezu, jaki karabin potężny. Tylko ja w te wszystkie gry nie zebrałem jeszcze ani jednego shotguna. No chociaż jeden by się przydał, co? No nie, no przecież oni są jacyś O, shotgun. I to szybki. Ty. A, pokonali nas. Nie ma to tamto, trzeba polecieć na wykrzywione wieże. I trzeba tutaj dać czadu. Wygrać ze wszystkimi. Taki jest plan na dzisiaj. Wjeżdżał do mnie typ. Pum! Szybki shotgun. Tak się to właśnie załatwia. Kilek, koronka. A, to mój, to już... A, to nie jest mój. Dzięki, Face, super ci poszło. Tak trzymać, tak trzymać. Powiem wam, że ja to jestem w totalnym szoku, co tu się dzieje, ale to jest taka fajna zabawa. O kurde, fajna zabawa, tylko trzeba przeżyć, trzeba wejść do środka, trzeba zdobyć itemasy, a tam się leczy nasz chyba kumpel. Co jest grane? Czemu on za mną biega zamiast wygrywać? Dobra, grasz mordzia czy nie grasz? Ty, on chyba nie gra. To ja biegnę do tamtego i z tamtym się podzielę moimi splaszami. Taki jest plan. Bierę tą koronkę, dawaj tutaj, patrz. Się leczymy. Mamy już wszystko, wygrywamy, JP Smile. Chociaż ja wam powiem, że ja na Tilted Towers to ja nigdy nie latałem, znacie mnie. To nie jest zdecydowanie moja miejscówka, ale nie zamierzam się poddawać. Ty, skąd on strzelał? A tam biegnie. O, no i co teraz, cwaniaczku? A, ła, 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 zostaw, zostaw, zostaw. Dobra, wjeżdżamy. Bum! Mam, mam, mam. Podnoszę go od razu. A tu się szybko podnosi, 5 sekund. Dobra, my jesteśmy jakimiś mistrzami świata z tym naszym graczem zawodowym. Tutaj to podniesiemy, tutaj sobie poty walne. Mam 14 HP. No Geppetto, graj, a nie deklu mały. Jezus, dobra, ja coś mówiłem o deklach? <laughs> To mogę być ja. Ja nie wiem, miałem wrażenie, że ten tryb jest naprawdę mega super zabawą. Jakby mieć jeszcze taki skład i sobie pograć, wiecie, w czwórkę. Tylko ja nie mam kolegów niestety. Ale no mogłaby być to naprawdę przyzwoita zabawa. Tylko no szkoda, że nie ma trybu solo. Fajnie by było, naprawdę by było super. Dobra, dawaj, wbiegamy tam w niego. Oni wyszli?
Farmerka, dobra, nie no, farmerka to ja już muszę dojechać. A, farmerka padła, okej. A tu jest typ na górze, co jest grane? Dobra, ja mam pomysł na niego. Hehe, tam jest jeszcze jeden, widzę go. Dobra, obiłem bardzo mocno, obiłem bardzo mocno. Idę podnieść mojego kolegę. Ole, dostałem snajpę. To 5 sekund trwa, więc podnosimy, nie ma co tutaj się poddawać. Bierzemy apteki i uciekamy stąd, kumplu. Oj, myślałem, że nam pomogę, a chyba nam trochę popsułem. Ty, ilu ich tam jest? A jeszcze z tyłu? Z góry. No nie! Ty, bo ja nie wiem, czy ja to dobrze robię, ale ja tu na sam szczyt wleciałem. Bo tam na dole moi koledzy coś tam, wiecie, załatwiają, więc ja tu będę miał szczyt, tylko... A, oni stamtąd do mnie cały czas walą. Czekajcie, bo tu już chyba ze wszystkich stron dostaję. Spokójcie się, proszę, ja mam 1 HP. No, zaczynają być pewne malutkie problemy. Chociaż to, że my nadal tutaj jesteśmy w tej grze, na Tilted Towers, przypominam, to ja jestem bardzo szczęśliwy, no. Jest to jedna z moich najmniej ulubionych miejscówek. Ja przez miesiąc nie grałem w Battle Royale, przez 4 miesiące nie budowałem, więc naprawdę nie ma co narzekać. O kurde, znowu nasz padł. Ty no, ten ostatni to zlatuje i dostaje wcirki i odlatuje. Kurde. O, co ty tutaj robisz? Jak to nie strzeliło? A, on trafił. A jeszcze od tyłu, no weźcie już się... O nie, został sam XP Smile. Maybelline się odrodził. Oj, problemy. No i wracam. Problem tylko jest taki, że ja nie mam żadnej broni praktycznie, więc tutaj trzeba się ratować. No nie wierzę w to po prostu. Jest! Wiedziałem, że ma bardzo mało HP. To się opłaciłem. Tam chyba do niego podbiegł, bo tam on może mieć fajne bronie. A nie musi też mieć w sumie. O kurde. Nie wiem, czemu ja tutaj biegnę po tą broń. Dobiję tutaj se kilka. No i mnie pokonało, no. To nie miało sensu. No powiem wam, ten XP Smile, bardzo dobry zawodnik. Jeżeli któryś z was, to gratuluję. Ja się odrodzę w sumie zaraz po tym, jak nie będzie już się można odradzać, więc ja tutaj muszę wpaść, muszę wygrać, muszę pokonać. A właśnie, tam jest zawodnik, a tam też, kurczę, można kupić różne rzeczy. Nie, zostawcie, zostawcie, zostawcie. Ja już się nie mogę odradzać, tu jest gracz komputerowy, nie? No nie! Tam jest ich dwójka ratunku! Nie, ale przecież on nas hita go zostawiłem! Tak się kończy nasza przygoda. Ale troszkę was ponabierałem, że tak źle mi idzie. Zobaczcie teraz mój drugi mecz w historii tego trybu. Jak sklepowa zaliczona, to teraz wiecie, co muszę ja zaliczyć. No, muszę polecić na moją ulubioną miejscówkę, czyli przyjemny park. I mam nadzieję, że będzie tutaj całkiem przyjemnie, bo jak na razie to jest totalna zadyma. Gdzie są typy na dole? A to nie był... Ja myślałem, że to był mój, no! No i wracam do gry, ale powiem wam, że ilość graczy, która tutaj się znajduje w tych miejscach wszystkich, no trochę jest przerażająca. O Jezu, wolna pompa, jak ja za tym tęskniłem. Co my tu musimy robić? Musimy po prostu zebrać itemy i wygrać. No taki jest plan.
Tam jest typeczek do dobicia. O, już mam asystę. A co? Ja to jestem całkiem niezły w te klocki, tylko muszę pamiętać, że tu trzeba budować. Ty ściga mi kumpla, to rycerka. Leży, a tam jest jeszcze jeden, a tam jest ich więcej niż jeden. Ty, to jest typ! Aha, <laughs> tu jest też typ! Pokonał nam kumpla. Tak to nie będzie, ziomuś. Dobra, oni są jacyś niesamowici! A myszka mi się rozładowała. No i musieliśmy uciec stamtąd, bo powiem wam tak, tutaj bardzo jednak ważne jest to, jaki team dostanie się do składu, no bo jak dostanie się kogoś totalnie losowego, no to będzie duży problem. Do tej pory ten akurat team poradził sobie nieźle. No mają 10 killi chłopaki. Ja jeden, ale nikt mi nie powie, że nie byłem bardzo ważną częścią tej drużyny. No i patrzcie, my nawet się leczymy wspólnie, no mi się wydaje, że to naprawdę jest niezła ekipa, co ja tutaj trafiłem. I mamy szansę to wygrać. No dzisiaj muszę to zrobić. O ja tutaj jakieś spocuchy wam powiem grają. Ty, ale dał radę mój kumpel. Ty, no patrzcie, co my tutaj robimy. Złoty z kartą był. Ale złoty shotgun też się nada. No i co? Eliminujemy powoli kumpli. Mamy fajną miejscówkę. Ciężko, ciężko. Ale powiem wam, że nie ma lepszej rzeczy niż OG sezony i powrót do tego pięknego sezonu pierwszego rozdziału. No cudowne to jest. I wtedy byłem bestią i znowu będę bestią na tym trybie. Dzisiaj jeszcze, zobaczycie. Ej, resety się kończą za 1,5 minuty. To już nie będę mógł się odrodzić. Dostał. Dostał, leży. Ty, kiss your sis, a to są ci, co już kiedyś się z niej biłem, pamiętam. Ty, no ja słyszę kroki wszędzie. A, bo tam przeciwnicy na górze są cały czas. No to może być lekko problematyczne, ale póki nie musimy tam iść, no to raczej nie idziemy. Za 5 sekund kończą się restarty i już nie będzie można sobie tak grać, jak się bardzo chce, dobrze. No nie, no to ja teraz nie mogę już paść? To już mi się nie podoba. Czekajcie, bo ja muszę z moimi kumplami, wiecie, być. Aha, a mój kumpel sam dojeżdża dwójkę. Ale mi wybombił jeden! Nie, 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 proszę. Ty no, dziwo jakoś żyje, ale co to za życie takie, nie? A to mój. <laughs> Jezusku. No ja wam mówiłem, że ja miesiąc ponad nie grałem w Battle Royale, więc tutaj, no nie ma żartów ze mną niestety. Ło, mam go! Jednego wyhaczyłem, drugi widzę na mnie poluje, ale no nie dam mu, nie dam mu. Ty, ale oni chyba podnieśli tego, co ja powaliłem. To nam się takie coś nie opłaca zbytnio, wam powiem. A, my do strefy też musimy. Dobra, no to idziemy. Nie wierzę. Hank, zanieś mnie do strefy, bo będzie problem. Nie, typ, typ, typ. Ty, Hank mnie uratował. Mamy naprawdę szansę, my mamy jakiś mega potężny skład. Ty, oni 20 killi zrobili. No, ja tutaj dowodzę, tak? Dzięki, mistrzu. Nie mam apteki niestety, ale... O, on ma aptekę jeszcze. Jezu, jak dobrze. Żyje 8 osób, a nas jest w czwórkę jesteśmy. Oni są wszyscy sami tamte teamy. Uda się to w końcu. 37, to moja zasługa, że dostał. Ty, bo Hank, jak nam padniesz, to będzie lekki problem. Jezu, oni się znęcają nad tymi zawodnikami. Ja wezmę sobie chyba szybki shotgun. Tam gdzieś jest ostatni, ja chcę tego killa. Ja chcę tego killa. Dostał! A, ale to chyba nie za mnie. Wygrałem! Tryb! Pum, pum, pum! Ty, wszyscy przeżyliśmy, no jesteśmy jakimiś najlepszymi graczami świata. Ty, i za to normalnie parasolkę się dostaje. No tego to się nie spodziewałem.